Witam serdecznie. Kolejny odcinek na zdrapeczkach. Dzisiaj mam nowość, neonowe trzynaście. Będziemy szukać w tej zdrapeczce trzynastki. Trzynastki. Tutaj no jest jedna trzynastka, nie ma powiedzmy tam jakiejś neonowej czy, czy czarnej czy coś. Jest tylko chyba jedna trzynastka. Tutaj jakieś nie ma, że razy dwa. Można wygrać od pięciu do dwustu tysięcy. To jest nowość i yy, nowa wyszła yy, megalinia. To też kupię i też sobie zdrapiemy. Nie? Ale najpierw sobie zdrapiemy to, te tutaj cztery sztuki. Co są? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć szans na wygraną jest. dziesięć szans na wygraną. Tak zrobię, co? Tak zrobię. Dobra. Patrzymy. Drapiemy. Szukamy trzynastki. A, numerek y, trapki to jest dziewięć. dziewięć. Trapki nie kupiłem w moim mieście, tylko poza moim miastem, w innym mieście. To co tu zaczynamy? Od czterdziestki piątki zaczynamy. Wysokie, nie? Wysoka. trzydzieści dwa. Jest trzynastka. Mamy wygraną. Pierwsza drapeczka. Pierwsza drapeczka, pierwsza wygrana. O, ładnie, ładnie. Dobrze, dobrze. czterdzieści cztery. dwadzieścia dziewięć. szesnaście. Druga trzynastka jest. To mamy już minimum dziesięć złotych. O ile licząc, że będzie po pięć, nie? jedenaście, dwadzieścia dwa i ostatnia tutaj trzydzieści cztery. Mamy dwie wygrane. Aż, aż nie, nie wierzę. Dobra, to zobaczymy. Tak, tutaj ile jest? Tu jest pięć złotych. I tutaj mamy pięć złotych, czyli mamy dyszkę. No i fajnie. <laughs> No i fajnie. Gdzie te są te tutaj? Tutaj są C C będzie, tak? Trzy razy C C będzie. Tak, jest. C C. Dobra, C C daje nam dychę. Bardzo fajna robota. Druga zdrapeczka z numerkiem dwanaście. Chyba nie jest za ciemno, co?
dwadzieścia cztery. Może bym to poprawił trochę, to oświetlenie. Bo jest trochę lipa. O, będzie chyba lepiej, co? Teraz. No lepiej będzie, jak mi się wydaje. dwadzieścia siedem. Obok, obok czternastka. dwadzieścia dziewięć. Obok dwanaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, trzydzieści osiem i trzydzieści. Tu mamy pusto. Tu mamy pusto. Trzecia zdrapeczka z numerkiem cztery. siedemnaście, osiemnaście, dwanaście, dwadzieścia jeden, jedenaście, szesnaście, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, czternaście i dwadzieścia dwa. No druga zdrapeczka pusta. Ostatnia. Neonowa trzynastka z numerkiem pięć. Ale z trzynastką mi nie dała pani. Patrz. A szkoda, może trzynastka by była szczęśliwa. czterdzieści, o, zaczyna się czterdzieści dwa, tak jak tam, nie, to było czterdzieści pięć, dobra. trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, dwanaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery, czterdzieści cztery, trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć i dwadzieścia pięć. Tutaj pusto. No to na, na cztery zdrapeczki neonowe mamy jedną <clears throat> wygraną. Dobrze. <clears throat> Przechodzimy do e, megalinii. Megalinia z numerkiem cztery. Numerek cztery. Trochę nam się tutaj wygięła. Będziemy szukać, będziemy szukać co? Popcorn i popcorn i aparat. Mamy aparat. Dawno tej drapki nie, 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 nie drapałem. Popcorn i aparat. No szukaj. Gdzie jest ten popcorn i aparat? Tutaj nie ma. Tutaj nie widać. Jest popcorn. Jest, jest popcorn. Tu popcorn. Popcorn, popcorn.
Yy, aparat i popcorn. Tutaj nie ma, tutaj jest. Nawet dwa razy. Tu mamy też popcorn. No, no tak. Pustego przejazdu nie było. Popcorn i mam nadzieję, że na bieżąco będę wszystkie y, drapał, żeby się nie było tak, że o, że coś pominę i... Y, żółw i słońce, ale nie, nie pierwszy ja pominę coś. Y, żółw, słońce. Nie ma. Nie ma nic. Nie ma. Nie ma. Żółw i słońce. Jest słoneczko. Żółwia chyba też widziałem gdzieś. Żółw też chyba gdzieś był, mi się wydaje. Żółw i słońce, żółw i słońce. Tu mieliśmy słoneczko. Jedno. Tu jest drugie słońce. Hmm. Powoli nam się tworzy linia. Powolutku, powolutku. Żółw i słońce. No nie widzę żółwia. Żółwia i słońca więcej nie ma. Znaczy żółwia w ogóle nie było. No dobra. Nie ma to nie ma, no to. Nie wyczaruję. Lody i dzwon. Mamy dzwon. Lody i dzwon. Nie ma, jest dzwon. Jest dzwon, lody i dzwon. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma, jest dzwon. Nie ma. Lody i dzwon. Lody i dzwon. Tak zrobię. Tu był dzwon. Tutaj jest dzwon. Lody, dzwon. Jest dzwon. Jest dzwon. I tutaj też jest dzwon, patrzcie. Trochę było tych dzwonków. To tak. Pióro arbuz. Pióro arbuz. Jest pióro. Pióro arbuz. Pióro arbuz. Mhm. Nie widać więcej. Pióro arbuz. Arbuza, a patrzcie, dzwon jeszcze jest. Arbuza żadnego nie ma. Eee, pióro było jedno, tak?
Arbuza żadnego nie było? No nie ma żadnego arbuza. Jedno, jedno piórko. Dobra. Jak tyle, to tyle. Nie wiem, czy ja tutaj sobie podłączyć. Wiecie co, bo mi się bateria tutaj trochę rozładowywuje. E, tutaj nic mi nie... Nie da rady. Może mi wystarczy tej baterii trochę. Sakwa i y, korona. Sakwa i korona. Jest sakwa. Sakwa i korona. Sakwa i korona. Jest sakwa, jest korona. Korona, korona. Tutaj nic nie widać, jest korona. Jak nic nie widać? Jest korona, tu jest korona, tu jest korona. O, dobrze. Sakwa i korona. Tutaj już nic nie widzę. Dobra, idziemy dalej. Co my tu mamy dalej? Kości i serce. Są kości. Kości i serce. Kości. Kości, serce nie ma. Serce. Kości. Kości, serce. Nie ma i tutaj na dole nie widać. Jest serce. No jest serce, jak nie widać, jak jest. Kości, serce. Wszystko chyba. Tutaj, patrzcie. Było serce jeszcze. No. Dobra, chyba wszystko. Kolejne to są tęcza i liść. Tęcza i liść. Tu nie ma. Liście widziałem gdzieś. Jest tęcza. Tęcza. Druga tęcza. Tutaj tęcza. Liść. Patrzcie, serce. Tęcza i liść. Tęcza i liść nie ma. Jest tęcza. Tęcza i liść. Nie ma. Tu jest liść. Liść, tęcza. Nie widzę więcej. Ciekawe, czy mi starczy tej baterii. Motyl, y, ananas. Motyl, ananas. Y, motyl, sakwa, patrzcie, było tutaj. Motyl, ananas. Hmm. Nie ma, nie ma, nie ma. Motyl, ananas. Nie ma. Jest ananas.
Jest ananas. Motyl, ananas. Tutaj nie widać. Tu jest motyl, jest ananas. O, sakwa jeszcze została. O, ale żem pominął. Nieźle. Motyl, ananas. Mamy motyl. Ananas. Nie widać. Yy, motyl. Ananas jest, a motyla nie widać. Tak miało być. Trochę się stresuję, że mi tej baterii nie starczy. Ehm, gwiazda i piłka. Jest gwiazda. Jest piłka. To po jednym nam brakuje. Gwiazda, piłka. Gwiazda i piłka. Tutaj nie widać. Jest piłka. Też po jednym brakuje nam tutaj. Gwiazda. Nie ma piłki, nie ma gwiazdy. Tu też nic nie ma. Jest piłka. Piłka i gwiazda. Tutaj nie ma. Eee, nie, nie ma nic. Piłka jest. I w ostatniej nie ma nic. Dobra. Samochód i zegar. Samochodu to nie widziałem. Tu nie ma. Nie ma samochodu, zegarka nie ma. Nie ma samochodu i zegarka. Nie ma. Hmm, jest zegarek. Popcorn jeszcze jest. Patrzcie. Samochód i zegarek. Zegarek był. Tu nic nie ma, tu nic nie widać. Tutaj nie widać i tutaj nie ma zegarka i samochodu. Dobra. Samochodu w ogóle nie było. Co my tu mamy? Kokos i rower. Kokos i rower. Patrz, zegarek jest. Kokos i rower. Kokosa nie widziałem, roweru też nie. Kokos i rower. Jest kokos. Jest kokos. I na dole mamy, patrzcie, ile kokosów. Roweru nie było. Nagrywa się? Nagrywa się, dobrze. No. Yy, diament, yy, Biedronka. Diament, Biedronka. Diamentu nie widziałem. Biedronka chyba gdzieś jest, Biedronka. Diament i Biedronka, diament i Biedronka, diament. Nie ma, nie ma. Nie ma, ani diamentu, ani Biedronki. No tak. Nic dziwnego. Winogrono i pierścionek. Winogrono i pierścionek.
Nie ma. Pierścionek tutaj jest. Dwa razy. Tutaj jest pierścionek. Winogrono i pierścionek. Dobra, tutaj wyżej nie było. Nie, wyżej nie ma. Winogrono i pierścionek. Tutaj nie ma. Tutaj jest winogrono. Winogrono było. Tutaj nie ma. I tutaj nie ma. Winogrona i pierścionka. Dobra, ostatnie dwa. Klucz i yy, prezent. Klucz i prezent. Tu mamy klucz. Klucz. Klucz i prezent. Tu mamy prezent i klucz. I tu mamy klucz. Prezent i klucz. Nie ma. Tu mamy klucz. Mhm. Prezent i klucz. Tu mamy klucz. Tu mamy klucz. Także tutaj nam się nie udało nic. Yy, nic nam się nie udało. Nic. Żadnej linii nie ma. No. Łodzi nie było, wiśni nie było. Mm, flaminga nie było. No to się nam nic nie otworzyło. Nic, szminki nie było. Dobrze. I to tyle, ale ten, yy, żeby nie było, jeszcze jest bonus, nie? To może jeszcze być. Znajdź, znajdź dolarka i, yy, i wygraj przypisaną do niego kwotę. No to patrzymy, co tam może być. Mamy lusterko. Za sześć dych. Także ta zdrapeczka pusta. Kontrolna J, J, H, G. No niestety. Tu mamy pusto. Także na yy, wydane czterdzieści złotych miałem cztery neonowe trzynaście, jedną mega linię za dwie dyszki, no to mamy z tego wszystkiego tylko jedną wygraną zdrapeczkę. Więc wygrana mamy dziesięć złotych. Lepsze to niż nic, nie? Będzie można kupić sobie. A może sobie jeszcze wezmę te pięć, te dwie sztuki za to neonowe trzynaście, nie? Spróbujemy jeszcze raz, nie? Zrobimy, zrobimy dogrywkę. Może się uda coś w dogrywce więcej. Albo chociaż dziesięć złotych jeszcze by było, żeby na wymianę było coś, nie?
No tak. Dobra, moi drodzy, jak się odcinek spodobało, to zostaw jakieś, zostaw jakieś pierdółki tam. Będzie mi bardzo miło do napędzania tego kanału i moich chęci do tego nagrywania całego. Życzę Wam w neonowych trzynaście i w mega linii wysokich wygranych. Na razie, cześć!